Cześć, tu Pani od geografii. Dzisiaj poćwiczymy sobie wyznaczanie współrzędnych geograficznych. Na początek musimy wiedzieć, że każdy punkt na Ziemi posiada swoje własne współrzędne geograficzne. Współrzędne geograficzne wyznaczane są przez szerokość geograficzną oraz przez długość geograficzną. Na początek zajmiemy się samą szerokością geograficzną. Szerokość geograficzna na naszej Ziemi jest wyznaczana przez równoleżniki. Główny równoleżnik, który znajduje się na Ziemi, to jest równik 0 stopni szerokości geograficznej. Równik dzieli naszą Ziemię na dwie półkule, na półkulę północną i półkulę południową. I jak my będziemy poruszać się wraz z szerokością geograficzną, to musimy pamiętać, że poruszamy się zgodnie z równoleżnikami. Czyli możemy poruszać się na przykład na 10 stopni szerokości geograficznej północnej, 20 stopni szerokości geograficznej północnej, ale możemy się również poruszać na południe oczywiście. Czyli poruszamy się 10 stopni szerokości geograficznej południowej i 20 stopni szerokości geograficznej południowej. Najważniejsze, musimy pamiętać, że szerokość geograficzna jest to kąt, który jest zawarty pomiędzy równikiem a promieniem przechodzącym przez dany punkt na Ziemi. W związku z tym szerokość geograficzną mierzymy maksymalnie od 0 do 90 stopni na północ i od 0 do 90 stopni na południe. Ok? I teraz tak, na Ziemi mamy też takie szerokości, które mają swoje nazwy. 0 stopni, no to to jest oczywiście równik. 23 stopnie, 26 minut na północ szerokości geograficznej to jest zwrotnik raka. 23 stopnie, 26 minut szerokości geograficznej południowej to jest zwrotnik koziorożca. Mamy jeszcze takie szerokości jak 66 stopni 34 minuty na północ i to jest koło podbiegunowe północne. No i na półkuli południowej mamy koło podbiegunowe południowe 66 stopni 34 minuty na S. I ostatnia szerokość geograficzna, którą ma swoją nazwę, to jest 90 stopni szerokości geograficznej północnej, czyli po prostu biegun północny oraz 90 stopni szerokości geograficznej południowej i to jest po prostu biegun południowy. Idąc dalej, Druga współrzędna geograficzna to jest długość geograficzna. Długość geograficzna wyznaczana jest już na podstawie południków. Główny południk to jest południk 0, który dzieli naszą Ziemię na dwie półkule też, na półkulę wschodnią i półkulę zachodnią. Jak będziemy poruszali się wraz z długością geograficzną, to też poruszamy się południkami na wschód albo na zachód. Czyli tutaj mamy 10 stopni długości geograficznej na wschód, 20 stopni długości geograficznej na wschód, a tutaj będziemy mieli w drugą stronę 10 stopni długości geograficznej zachodniej, 10 stopni, 20 stopni długości geograficznej zachodniej. I teraz tak, co to jest w ogóle ta długość geograficzna? No po prostu długość geograficzna jest to kąt dwuścienny, który jest pomiędzy płaszczyzną tego naszego południka 0, a półpłaszczyzną południka, który przechodzi przez dany punkt na powierzchni Ziemi. W związku z tym długość geograficzną mierzymy od 0 do 180 stopni na wschód i od 0 do 180 stopni na zachód. Na początek wyznaczymy sobie współrzędne geograficzne punktu A. Najlepiej zacznijmy po prostu od szerokości geograficznej. Czyli tak jak wcześniej, szerokość geograficzna wyznaczana jest przez równoleżniki. Punkt A leży nam równo na równoleżniku 20 stopni. W związku z tym mamy tutaj 20 stopni szerokości geograficznej i musimy pamiętać, że musimy jeszcze określić, która to jest szerokość geograficzna. Najłatwiej po prostu spojrzeć, w którym kierunku rosną nam wartości szerokości geograficznej, a one rosną nam na południe. W związku z tym jest to szerokość geograficzna południowa. Jak ktoś nie pamięta kierunków, to tutaj sobie rozrysujemy północ, południe, wschód i zachód. Teraz możemy przejść do długości geograficznej. Patrzymy, punkt A też leży na pełnym południku. W związku z tym mamy 70 stopni długości geograficznej i znów musimy określić, która to jest długość geograficzna, bo możemy mieć tutaj albo wschodnią, albo zachodnią. Ale znów patrzymy, w którym kierunku wartości rosną. No rosną na wschód. W związku z tym jest to długość geograficzna wschodnia.
Teraz przejdziemy sobie do punktu B. Punkt B leży nam już pomiędzy pełnymi południkami i pomiędzy pełnymi równoleżnikami. Co w takiej sytuacji? No musimy to sobie jakoś wypośrodkować. Zaczynamy od szerokości geograficznej. Szerokość geograficzna punktu B przebiega mniej więcej w ten sposób. No i patrzymy, że równoleżnik, na którym leży punkt B, jest w połowie pomiędzy 20 stopni szerokości geograficznej a 30 stopni szerokości geograficznej. W związku z tym damy sobie tutaj 25 stopni szerokości geograficznej i znów patrzymy, w którym kierunku rosną wartości. Rosną na południe, czyli jest to szerokość geograficzna południowa. Patrzymy teraz na długość geograficzną. Wyznaczymy sobie taki nasz pomocny południk i patrzymy, że tym razem ten południk nie przebiega pomiędzy 70 a 80, tylko bliżej 80. No to jeśli tu mamy połowę, tu mamy mniej więcej 3/4, no to możemy sobie dać jakieś, no dajmy sobie 78 stopni długości geograficznej i znów wartości rosną na wschód, w związku z tym jest to długość geograficzna wschodnia. I tak wyglądają poprawnie wyznaczone współrzędne geograficzne. Teraz przejdziemy sobie do siatki kartograficznej, gdzie mamy tym razem południki i równoleżniki wyznaczone co jeden stopień. W związku z tym ta siatka kartograficzna jest bardziej szczegółowa i tutaj też te szerokości i długości geograficzne musimy wyznaczyć bardziej szczegółowo. Zaczniemy sobie od punktu A. Dla przypomnienia, jeden stopień geograficzny to jest 60 minut geograficznych, tak? Czyli tutaj ta odległość właśnie pomiędzy jednym a drugim południkiem to jest 60 minut geograficznych i tak samo będzie pomiędzy równoleżnikami. Odległość pomiędzy jednym a drugim to jest 60 minut. Na początek zaczniemy sobie od punktu A i standardowo od szerokości geograficznej. Wyznaczymy sobie taki nasz pomocny. I teraz tak, w przypadku wyznaczania takich szczegółowych współrzędnych geograficznych musimy pamiętać, że musimy określić stopnie i minuty. W pierwszej kolejności wyszukujemy pełnego stopnia. Pełen stopień w tym przypadku to jest 12 stopni, czyli 12 stopni i później próbujemy wyszukać, ile jeszcze minut nam brakuje do tego punktu A. No to punkt A leży w połowie pomiędzy 12 stopni a 13 stopni, w związku z tym tutaj będziemy mieli 30 minut szerokości geograficznej i znów musimy jeszcze pamiętać, która to jest szerokość geograficzna, ale widzimy, że wartości rosną na północ, w związku z tym to jest szerokość geograficzna północna. Przechodzimy teraz do długości geograficznej i znów szukamy pełnego stopnia. Pełen stopień zawsze jest ten mniejszy, tak? Czyli 44 stopnie i dalej szukamy minut. Patrzymy, oho, znów ten nasz południk, który przebiega przez punkt A, leży w połowie. W związku z tym tutaj mamy równe 30 minut długości geograficznej i tylko musimy określić, która. W tym przypadku widzimy, że wartości rosną nam na zachód. W związku z tym to jest długość geograficzna zachodnia. To wydawało się bardzo proste. Przejdźmy teraz do punktu B. Punkt B zaczniemy też od szerokości geograficznej i sobie tutaj wyznaczymy nasz równoleżnik, przez który przebiega punkt B. I teraz tak, widzimy, że pełen stopień to jest znów ten 12 stopni i w tym przypadku równoleżnik przebiega już bardzo blisko tutaj tego naszego równoleżnika 12 stopni. No to wyznaczamy sobie, tu mamy połowę, tu mamy 1 czwartą, 1 czwarta to będzie 15 minut geograficznych, to myślę, że my tutaj sobie gdzieś damy około 7 minut geograficznych szerokości geograficznej północnej, bo wartości rosną na północ. Idziemy do długości geograficznej i ten nasz punkt B i też sobie wyznaczamy południk, przez który punkt B przechodzi. No i znów pełen stopień to jest 44 stopnie i znów szukamy tych naszych minut. Tu mieliśmy połowę. Połowa połowy to jest mniej więcej gdzieś tutaj, 15 minut. W związku z tym my sobie spokojnie tutaj możemy dać 10 minut długości geograficznej zachodniej. Zachodniej, bo wartości rosną na zachód. I tak właśnie wygląda wyznaczanie współrzędnych geograficznych szczegółowych, takich do minut. Musimy tylko pamiętać właśnie, że musimy podać i stopnie, i minuty i musimy być tutaj już bardzo szczegółowi i też musimy pamiętać, żebyśmy nie pomylili długości z szerokością geograficzną. Ja polecam taki sposób, jak u człowieka. Jak my chcemy podać tak zwaną swoją szerokość geograficzną, no to szukamy właśnie w poprzek, tak? Szukamy poziomo. I tak samo jest na Ziemi. Jak będziecie pamiętać, która to jest linia z szerokości geograficznej, czyli że to są równoleżniki, to później tylko pamiętajcie, że poruszacie się wraz z kolejnymi równoleżnikami. W przypadku długości geograficznej to tak jak wysokość u człowieka, tak? Długość Ziemi idzie też pionowo. I tak samo, jak już wiemy, która to jest długość geograficzna, że jest pionowa, że to są południki, no to później pamiętajcie, że poruszamy się południkami na wschód albo na zachód. I to by było na tyle. Będzie mi bardzo miło, jeśli polubicie mój film. Będzie też fajnie, jeśli subskrybujecie mój kanał na YouTubie. Tu znajdują się wszystkie moje filmiki, które będę oczywiście na bieżąco wrzucała. Dodatkowo na moim Instagramie oraz na Facebooku Pani od Geografii znajdziecie dodatkowe materiały do nauki. Przede wszystkim powtórki do matury oraz zadania maturalne, które pomogą Wam po prostu zrozumieć sposób ich rozwiązania. Na dzisiaj to by było tyle. Do usłyszenia w następnym filmiku. Cześć!